Teraz przedstawiam gołąbka o numerze pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt dwa, gołąbek z dwudziestego czwartego roku. Do gołąbka jest dołożony tak samo certyfikat D N A, będzie za, za rodowodem. Jest to samczyk, ostatnie pióro pierzy, czyli dosyć wcześnie, wcześny był. Jest to gołąbek, można powiedzieć, sto procent Tom Van Gaver. Ojcem samczyk, samczyka jest syn, y, syn topowej pary u Toma, czyli Ricky razy czterysta osiemnaście. czterysta osiemnaście to jest samica, najlepsza, yy, najlepsza sios-, pełna siostra Fina. Od dołu matką samczyka jest pełna siostra Little Fina, czyli gołąbka, który w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jak dobrze pamiętam, na wspólnym gołębniku Victoria Falls, yy, zdo-, zdobył pierwsze miejsce, yy, był pierwszy z finału z pięciominutowym wyprzedzeniem nad drugim gołębiem. Wtedy, yy, wtedy tak, yy, wygrał sto dziesięć tysięcy dolarów, yy, i został sprzedany na, na pipie za sto dwadzieścia tysięcy euro. Także gołąbek naprawdę, co renomy nie trzeba tam dopisywać. Są to gołębie właśnie, yy, nawet i ten Ri-, Ricky czterysta osiemnaście, ta, ta para od Toma, yy, wydają potomstwo, które właśnie doskonale spisuje się na, na wspól-, na wspólnych gołębnikach. W tym roku nawet na, na Patai, na, z dodatko-, z dodatkowego finału, yy, wnuk tych, tych gołąbków był, był pierwszy. I to jest taki, taki gołąbek, śliczny samczyk. Także polecam go i zapraszam do aukcji.